Okolicznościach udało im się wywalczyć awans do ćwierćfinału przed ostatnim tutaj na niebiesko-olsztynianki. Natomiast drugim warunkiem była porażka i to najlepiej jak najwyższa czerwonej koszulce. No i Małgorzata Milewska, czyli zawodniczka grającej Wawrzyniak. Teraz w odpowiedzi Sobierajska na dalszy słupek, podanie i Nina B w czwartej minucie tego meczu otwiera wynik na A B na siódmym metrze. Jeszcze jedno podanie do Jędrasiak. Jest to uderzenie zostakowe, ale Sobierajska do niej nie zagrała. Buchholz teraz na dalszy słupek i gol! Jest trafienie Marii Golec. Trafiała dwa razy. Buchholz przed bramkę, Czasnojcie minęła się z piłką, jeszcze Milewska, jeszcze okazja dla Strzał odbity. A B wystawia piłkę do Buchholz, ta nie decyduje się bezpośrednio na strzał, ale teraz przejmuje piłkę A B, wystawia do Sobierajskiej, Sobierajska położyła Czasnojć, jeszcze okazja dla Sobierajskiej, nie ma. pięćdziesiąt jeden i siedem dziesiątych sekundy zostało do końca tego meczu, do końca pierwszej połowy tego meczu, ale kto wie, czy tej pierwszej połowy jeszcze po stałym fragmencie okazja dla Stomilu. Pięto. Jeszcze jeden strzał, Czasnojć, proszę bardzo, równo. Wracamy do gry. Druga połowa rozpoczęta i mogła się ona rozpocząć z Fidurską. Rozegrała tę akcję Wawrzyniak. Wawrzyniak, szósty metr, Gazda położona i jest gol! Jest trafienie, które jeszcze daje nadzieję drużynie, które w liczbie dziewięciu plus grająca w drugiej mnie pozwala na to, żeby wygrać rywalizację. A B miała otwartą drogę do bramki. Ona gola trzeciego dziś się nie zdobywa, ale po raz pierwszy do Sobierajskiej. Sobierajska na skrzydło. Jest strzał, ale Szczepkowska ma trochę miejsca do oddania uderzeniu Leny Szczepkowskiej. Sobierajska w kontrze, Sobierajska prawą stroną z ostrego. Jestem trochę do niej, trochę do jej koleżanek za brak pokazania się ma pretensje trener. No i właśnie miały Jędrasiak do A B, A B wykłada piłkę, ależ genialna asysta Niny A B i fantastyczne za przed pole bramkarkę, jak podała idealnie piętą do Jędrasiak.
Naprawdę majstersztyk, a teraz kolejna akcja z udziałem A B Jędrasiak, którą wykańcza celnym z Pogonią Tczew. Sześć do dwóch prowadzi Pogoń, a za chwilę może być tutaj rzeczywiście dużo mieć nadziei na poprawę rezultatu, a tutaj jest wręcz pogorszenie z punktu widzenia Stomilu. Czasnąć pierwsze uderzenie z pogromczyniami wciąż jeszcze aktualnych mistrzyń, czyli U A E. To będą mistrzynie, które sięgną po to trofeum rywalkom w walce o medal, bo zagrają o krążki piłkarki Pogoni Tczew siedem do dwóch. Wysokie zwycięstwo ze Stomilem Olsztyn.